Jak ludzie trzymają w ręku młotek, to każdy problem będzie wyglądał jak gwóźdź. Każdy może być prekursorem. To jest pewien stan umysłu. Dopuszczenie do siebie możliwości, że jestem na tyle silny i wyjątkowy, że mogę to zrobić. Kiedyś byłem piłkarzem zawodowym. Kiedy byłem na studiach, na trzecim roku zdarzyły się dwie rzeczy, które wywróciły moje życie do góry nogami. Po pierwsze zmarł mój ojciec. Miałem wtedy 21 czy 22 lata, więc to dla mnie było bardzo dużym przeżyciem. A drugi bardzo ważny moment był taki, że ja wtedy miałem kontuzję i nie mogłem już dalej grać. Znaczy lekarze nie dawali mi wielkich szans na grę w piłkę nożną. No i wtedy musiałem jakby znaleźć sobie alternatywę. Wobec tego zacząłem się uczyć. No i gdzieś na czwartym czy piątym roku ktoś zaproponował mi zostać na uczelni w roli asystenta i tak to się potoczyło. Tak naprawdę to, kto będzie kim w przyszłości, zależy nie tylko od tego, w jakiej szkole się uczy i czego się uczy, ale również w jakim środowisku dorasta, z jakimi osobami ma do czynienia, kto wpływa i kształtuje jego przyszłość. Tutor, szczególnie dla tych osób, dla tych dzieci, które mają pewne trudności, pewne ograniczenia, często również bariery społeczne, może być kluczową osobą. Tak? Znaczy on może otworzyć drzwi, które dotychczas dla takiego dziecka wydawały się całkowicie niedostępne i zamknięte. On może pokazać te szczyty, te góry i tę drogę, o której to dziecko nigdy mogło nie zamarzyć. Zaangażuj się w Akademię Przyszłości. Polecam. Robert Kozielski.